Pedro Regis, Anguera w Brazylii, orędzie Maryi Królowej Pokoju. 2 czerwca 2022. Kochane dzieci, droga świętości jest pełna przeszkód, lecz jak obiecałam, mój Jezus zawsze będzie z wami. Bądźcie wierni, uciekajcie od dróg na skróty, jakie oferują wam ludzie. Pozostawajcie z Jezusem, gdyż jedynie On jest drogą, jaka doprowadzi was do zbawienia wiecznego. Zginajcie kolana na modlitwie. Zmierzacie ku przyszłości pełnej wielkich prób. W domu Bożym ujrzycie przerażające rzeczy z winy złych pasterzy, ale się nie wycofujcie. Nie ma zwycięstwa bez krzyża. Cokolwiek nastąpi, pozostańcie wierni naukom prawdziwego magisterium Kościoła. Wasze zwycięstwo jest w Jezusie. Bądźcie uważni. Nie zapominajcie wszelkich lekcji przeszłości. Odwagi. Ja was kocham i będę z wami. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.